Siema widzowie, cześć, Leon! Cześć. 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 No. No dzisiaj będziemy grać w FNAFa w Robloxie. O, mam tu ściny. Czy to jest... Nie, przewidziało mi się, myślałem, że to był Piotrek. Uuu. Chyba gramy z tą trójką gości. Kiedy? To na teleport? Nie, nie teleport, nie. No i chyba pamiętam, co się tam robiło, albo nie. Moich koleżków nie ma. Muszę iść sam i muszę się gapić w podłogę, dlatego, że mam ściny. Lelele, idę w podłogę. Gdzie tu jest wejście? O, o, o. Mam. Gdzie jest następny? O, teleport. Teleport. Teleporting. Mhm. Czy ja gram sam? Chwila. Tak, gram sam. Elo. Nie, ktoś jest tu jeszcze chwila. Nie, sam gram, dobra. Okej, jesteśmy już. Coś mi tu zbugowało się. Bo nie mogę kucać.
No, no! Wait, I'm still here!
To ciszej, bo to będzie za głośno słychać dźwięku.
Now what am I supposed to do?
No ja to przechodziłem 1000 razy, więc wiem, że muszę tam iść po prezent. Na szybkości. Lelelele. Najpierw sobie zrobię save. Lepiej. Teraz po prezent. Tu są wszystkie animatroniki. Okej, ja już to przechodziłem z 3 razy, więc wiem, co tu się robi doskonale. O, Pika. Pika tam idzie. Może lepiej pójść, kiedy Chica sobie pójdzie do góry. Idź! <laughs> Idź stąd. Okej, to ja uciekam. Do tego miejsca.
Jak pójdzie Chica na górę, muszę tam się gapić. Czy ona idzie tam? Oj, robot. Głupi robot, idź. Tam jest Chica, dobra. To poczekam, aż ona se pójdzie tam, a jak pójdzie tam i potem pójdzie tam, to pójdę tu. A potem jak pójdzie. O, dobra, mogę teraz przejść w sumie.
Your family is looking for you.
Gdyby. Jestem. Tylko na dół, na dół, na dół. Kurde, jakaś ścinka teraz była mała. Czemu ten prezent jest taki malutki?
To ty musisz zabrać wszystkie prezenty?
No, są chyba tylko 3 prezenty.
Freddy, I found the free gift.
No to jeszcze jeden.
No nie, tam jest. Tam jest Chica. Nie mogę teraz uwierzyć. Poszła sobie. Dobra, niech ona tam lezie. Czemu ona nie poszła na górę? Halo? O, idzie. Jak pójdzie na górę i pójdzie w tu, to ja lecę tam szybko. Dobra, na szybko jak ten robot sobie tutaj jeździ, to ja idę tutaj.
Come out, come out, wherever you
O, tam dopiero ta idzie Chica, więc... O, poszła se tam. No, poleciała do tego miejsca. Głupiej. Pod krzesłem sobie pójdę. Te drzwi są zawsze mnie prankują i nie mogę przejść przez nie. Telewizor! Działa?
Your family is looking for you. It ate my pass.
Try that terrible magnet you found.
Halo, magnes. Działaj. Działaj.
Yes! The magnet scrambled the machine! Oh man, now some kind of daycare pass?
That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Gdzie ta Chica? Chica, Chica. Mała bryka. Zawsze na początku musi być taka głupa misja. Przejdę szybko, zanim ten robot głupi tu będzie. Nie wiem, gdzie ta Chica jest. Tam jest czy tu? O, tu. Okej. Idzie sobie tam teraz. O nie, schodzi na dół, to ja muszę tu wejść. Myślałem, że pójdzie tam, a na dół schodzi. Ej, ciekawe, czy ona by mnie zauważyła przez szyby. No, ale słychać, jak tupta. Hihi, można się i przyjrzeć stąd.
No more games.
Okej. No nie włazi szybko na górę, mała świnia Halina.
Tam ktoś chodzi, a ten robot.
Głupi.
I tu jest jedna Chica, tylko ona.
No. No. Ja lecę na górę szybko. Szybko do daycare. Na plac zabaw lecę. Może tutaj będzie jakiś prezent jeszcze. A to co to? A to światło. Czy tu są kible? Naprawdę? Można wejść do kibla? Jakieś starożytne kible. Czasem możliwe, że tu będzie jakiś prezent, ale nie ma. Ja na szybkości lecę tam. A ta misja jest akurat strasznie trudna. Jak gra się samemu w to, to jest trudno. Bo jak gra się samemu, to Mundrop będzie ciebie gonił, a nie tylko. Bo jak ja grałem z Piotrkiem w to, to jak Mundrop gonił, jak ja odpalałem te, zapomniałem, generatory, to Piotrka gonił Mundrop, a ja sobie mogłem odpalać generatory, bo jego gonił, a nie mnie. Ty, to idziemy na plac zabaw.
No, tu jest Sandy. O, jaka ścinka. Zawsze w tym miejscu jest taka duża ścina.
Hello! New friends, you're sure up late. Are we having a slumber party? Where are all your friends? We can finger paint. Oh, no, no, no! What a mess! Oh, which was the bottom? Where is the top? Clean up, clean up. New friends, this area is off limits.
Lina.
You're gonna get us in trouble.
Bierzemy latarkę.
Don't you want a puppet show? I have glitter glue.
O, no.
You like glitter glue? Googly eyes?
I teraz jeszcze zrobię save'a.
No szkoda, że nie możesz zaprosić nikogo.
No bo gram sam, bo oni wyszli, bo się boją. On tu jest! Wypadł z baru! Czekaj, bo ja biorę to.
No, no! Why would you do that? Lights on! Lights on! I warned you! I warned you!
Ej, ja zawsze to przechodziłem, to nie było dźwięku, jak on to gadał.
Naughty boy. Naughty boy. It's past your bedtime. You must be punished.
Ale jak się to robi samemu, to to jest... Ej, najpierw nie odpalam generatorów, tylko wam pokażę wam skilla znowu.
Looks like I do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
Latarka. On tu jest gdzieś? Ej, tu mi się wyświetla misja, żeby odpalić generatory. Tu jest! Siema! Pokażę wam od niego ten skilla. Chodź tu. Uuu. No i zginąłem. Halo.
Jesteś duchem?
Nie. Żyję bardzo doskonale. Gdzie on? Gdzie on wlazł? Gdzie on jest, się pytam. W ogóle. Ej, nie mogę kliknąć latarki. Bo mi się rozładowało, czy co? Gdzie on jest? Jak ja wejdę w niego z tyłu, to się wystraszę. Słyszę jego śmiech, ale ja go nie widzę. Fajnie. On jest zawsze zbugowany. Idę szukać placu zabaw. Tu jest wejście. Ej, może ja go zbugowałem? Nie, on tu gdzieś jest, na 100%. Przecież go słyszałem. Ej, dobra, przecież jak jestem w środku, to on mnie nie może złapać, elo.
Bo w tej podróbie akurat on nie wchodzi tutaj i można sobie odpalać generatory wszędzie. O, to. Drugiego. Nie, tutaj nie idę. Co za miejsce według. Tu też nie idę. To gdzie ja jestem? W tym gównianym miejscu jakim. Już tu jest tylko jeden generator. A, dobra, jestem tutaj, muszę iść na to. Bo za tym mostem jest więcej generatorów. <laughs> Szybko odpalę może dwa generatory i koniec odcinka, bo za długo będzie trwał i nie będę mógł go wrzucić. Co drugiego nie mogę znaleźć. Ja już tutaj, ja jeden, o, mam drugi, spoko. No to żegnamy, bo odpaliłem dwa generatory już, więc pa!